Nazywam się Andrzej Topczewski, mieszkam we Wrocławiu. Jestem właścicielem posesji i budynku, na którym zamontowane są instalacje solarne. Zawodowo zajmowałem się trochę też kolektorami słonecznymi do podgrzewania ciepłej wody. W związku z tym zainteresowanie energią słoneczną już było praktycznie od dwudziestu kilku lat. Po remoncie dachu i zdjęciu kolektorów tam wodnych zdecydowałem się na założenie solarów. W dobie ciągle rosnących cen energii jest spore prawdopodobieństwo, że inwestycja może się w ciągu 7-8 lat zwrócić. W zależności od tego też, jaki stopień zaawansowania będzie tej instalacji. W moim przypadku to są konieczność stosowania optymalizatorów podniosła tę cenę. I myślę, że do 10 lat powinno się to zwrócić w 100%. Ekologia jest jedną sprawą, a ekonomika drugą. Myślę, że jedno z drugim, jedno bez drugiego nie ma szansy istnieć. Płacić się opłaci. Jest tylko kwestia czasu. Kto uważa, ile czasu powinno się to zwracać. Rok, dwa, czy też realnie patrząc 7 do 10 lat. Jest w tej chwili nadwyżka około 1700 kWh z tej instalacji. Uzyskałem od Strefy Energii wszelkiego rodzaju informacje, wszystkie potrzebne do tego celu dokumenty.